Sorki za spóźnienie, korki były.
To nie mogłeś wyjść 15 minut wcześniej? No chyba że pierwszy raz spotykasz się z kimś na mieście i nie wiesz, że istnieje coś takiego jak korki. To wtedy przepraszam.
Siemano, <laughs> zamiast pod 92 to zapukałem pod 29.
Nie przejmuj się, cyfry bywają trudne, szczególnie te podobne do siebie jak 2 i 9. <laughs> Wchodź, tylko się nie potknij, Hugo tam z tobą wie. <laughs>
<laughs> Chciałbym mieć więcej godzin w dobie, wiesz?
Beyoncé ma tyle samo godzin w dobie, a jednak robi dużo, dużo więcej od ciebie. Nie potrzebujesz więcej godzin, tylko musisz przestać marnować te, co masz, w głupi sposób. <laughs> To jest kwestia organizacji czasu. Jezu.
Co czytasz?
Książkę? No, chyba książkę, no nie wygląda mi to na komiks lub magazyn.
No ale o czym?
Przecież widzisz okładkę. Czy urwałem przez przypadek? A może do góry nogami trzymam? Nie. Ojciec chrzestny, jak byk. <laughs>
Ale smacznie wyglądające lody, gdzie kupiłeś?
Czekaj, pytasz, gdzie kupiłem loda? W lodziarni? No chyba nie w warzywniaku.
Ale w której?
Pomyślmy, w okolicy znajduje się tylko i wyłącznie jedna lodziarnia, no chyba że znasz inną, to mnie oświeć. Ale dam sobie rękę uciąć, że w promieniu 200 metrów jest tylko La Lodziara. No chyba że myślisz, że kupiłem tego loda pod Warszawą, tłukłem się tutaj autobusem, przy okazji trzymając go w jakiejś małej lodóweczce, tylko po to, nie wiem, żeby zrobić ci na złość, to przecież to jest absurdalne. <laughs>
Skądś znam tego aktora? Grał w czymś jeszcze?
The Rock? Pytasz o Dwayna Johnsona? Aktora, który występował w filmach, które oglądało na całym świecie, nie wiem, jakieś pół miliarda ludzi? W Botswanie byś zapytał o Dwayna Johnsona i by ci wymienili jednym tchem 3 filmy przynajmniej, w których on grał. Ale dobra, może inaczej na niego padało światło i go nie poznałeś. <laughs> Światło dużo robi w filmie.
Ej, kiedy dokładnie jest Wielkanoc?
19 kwietnia, za moment. Stary, ja nie wiem, jak ty przeżyłeś tyle czasu swojego życia, mając tak okrojoną wiedzę. No niebywałe to jest po prostu.
Robimy sobie wieczór z maratonem Avengersów?
To fascynujące, że jarasz się filmem, który wygląda <laughs> dokładnie tak samo jak 10 poprzednich, ale nie wszyscy muszą rozumieć kino jako sztukę, nie? <laughs>
Zrobiłem dziś 10 tysięcy kroków, wow!
O, a ja mam 15, a wczoraj miałem 12. Wiesz, chodzić każdy może, to kwestia priorytetów.
5 minut i herbatka gotowa.
5 minut? Nie znam tej sztuki przygotowywania zupy o smaku zielonej herbaty. <laughs> Zielona herbata maks 3 minuty. A i niech zgadnę, zalałeś ją pewnie wrzątkiem? Tak myślałem. Zieloną herbatę zalewa się maks 80 stopniami. A, wiesz co, a może po prostu olejmy tą herbatę i zrobisz mi na przykład kawę. Albo nie, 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 nie rób kawy, nie. Nalej mi po prostu wodę, dobra? <laughs> Dziękuję.
Piękna pogoda, co?
Dzięki za info, no przecież widzę, że świeci słońce, jest pochmurnie. <laughs> Dobrze, że powiedziałeś, bez tego bym nie wiedział. <laughs> Moje zmysły są ci bardzo wdzięczne, że wykonałeś za nie tę robotę. Halo, mózg, możemy się wyłączyć, mamy tutaj psa przewodnika.
Wymień trzy gatunki drzew.
Bóg, wierzba.
Nie no, nie załamuj mnie, no. Przecież to wystarczy przez okno spojrzeć, no. Trzy gatunki drzew, naprawdę. Jeśli ktoś nie potrafi wymienić trzech gatunków drzew w 5 sekund, to może nie powinien grać w gry oparte na refleksie, no. Może spróbujemy następnym razem gier do lat 3. Na przykład ułożymy puzzle albo coś. No nie ma w tym nic złego, no możemy spróbować. Lipa. Lipę mogłeś dodać, no.
Będę lecieć.
Lecieć? Nie wiedziałem, że mam kumpla superbohatera. <laughs> W dzień znajomym, w nocy pomaga ucieśnionym. <laughs> Na jaki wieżowiec dzisiaj dolecisz, panie superbohater? <laughs>
A spier...